Przychodzę z polecajką bronzera i ja naprawdę bardzo rzadko używam bronzerów albo używałam, bo odkąd odkryłam ten, to mój w ogóle taki codzienny makijaż się zmienił. Ja, jak widać, nie używam naprawdę za wiele, ale ten bronzer teraz to to jest coś wspaniałego. I jest to bronzer z Eveline Choco Glamour. Ja go już używam jakiś czas, zakupiłam go może z dwa tygodnie temu i naprawdę, zobaczcie, trochę już zużyłam. Są dwa odcienie, ja wybrałam sobie zero jeden, czyli ten taki jaśniejszy, jest jeszcze zimniejszy, ciemniejszy odcień, ale to jak on pachnie, jak czekolada, po prostu coś fantastycznego. Nakładam najpierw go palcem i ja wiem, teraz to nie wygląda. Biorę gąbeczkę. Dajcie znać, czy używacie, czy znacie już ten produkt i co o nim myślicie. Jestem mega ciekawa, bo to jest moje odkrycie i ja jestem zakochana.